Czy nieznajomość odpowiedzi na jakieś pytanie może być Twoją siłą, zwłaszcza w pracy, Twoją taką mocną stroną? Mamy takie przeświadczenie, no i w sumie też patrząc na sytuację przy zatrudnianiu albo na interview z ludźmi, z potencjalnym pracodawcą, mamy takie wrażenie, jest to w nas wpojone jak gdyby, że my musimy znać wszystkie odpowiedzi na każde jedno pytanie. Ja się często śmiałem, bo wielu moich menadżerów zawsze mi powtarzało, no przecież jesteś ekspertem w tej dziedzinie, więc co tutaj trzeba zrobić, albo jaka jest... No i zadawali mi różnego rodzaju pytania. No i tak, na początku panika. I wielu z nas tego doświadcza, prawda? Takiej paniki, że a ja nie wiem, nie znam odpowiedzi i co teraz? No i wyjdę na głupka, wyjdę na nieuka, na i tak dalej, i tak dalej. Może stracę pracę. Boimy się takiej oceny przez kogoś, boimy się właśnie utraty pracy. Ponieważ mamy wpojone, że my musimy znać wszystkie odpowiedzi. Ja pamiętam lata, lata wstecz, no było w miarę prosto znać prawie wszystko na dany temat. Gdy byłeś w jakiejś dziedzinie, się szkoliłeś. W chwili obecnej ta wiedza, która jest dostępna, jest tak ogromna, że no musiałbyś być chodzącym Google, żeby znać odpowiedzi na wszystkie pytania. Albo jakimś AI, który ma dostęp do tych wszystkich baz danych. Ta sprawa właśnie strasznie na nas ciąży, taki strach. Tak jak powiedziałem, często gdy byłem pytany, gdy właśnie słyszałem jeszcze stwierdzenie, no przecież jesteś ekspertem w tej dziedzinie, najpierw się tego bałem. Panicznie. Ale potem stwierdziłem i zacząłem tak nawet mówić, okej, może i jestem ekspertem, ale to nie znaczy, że ja mam wszystkie odpowiedzi, że znam wszystkie odpowiedzi. No ale tak, nadal przyznawałem, że nie wiem czegoś, tak? I no to nie jest takie najlepsze, bo nie wiem. Okej, pozwól sobie nie wiedzieć. To jest w porządku. Ale nauczyłem się czegoś, takiego obrotu perspektywy przez zmianę słów, przez to, w jaki sposób zacząłem mówić, że czegoś nie wiem. A jest to bardzo proste.
Otóż zamiast powiedzieć nie wiem, powiedz, to bardzo interesujący temat. Pozwól mi poszukać odpowiedzi na to pytanie. Albo poszukam odpowiedzi na to pytanie. Jeszcze lepiej, bo nie pytasz o pozwolenie. W ten sposób obracasz sytuację. Nadal mówisz, że czegoś nie wiesz, przyznajesz, że czegoś nie wiesz, ale mówisz to w taki sposób, który pokazuje twoją inicjatywę, twoją ciekawość, a także odwagę i taką pewność siebie. No okej, nie wiem, ale poszukam tej odpowiedzi, tak? Patrz na każdą taką sytuację, gdzie nie znasz odpowiedzi, jako taką możliwość do nauki. I tego możesz użyć nie tylko w pracy, chociaż temat bardziej pod kierunkiem pracy, ale także w domu, ze swoją rodziną, ze swoimi przyjaciółmi, ze swoimi dziećmi, które mają zawsze mnóstwo pytań, prawda? Zacznij do swoich dzieci mówić, to bardzo ciekawe, poszukajmy odpowiedzi razem. W ten sposób pokażesz, że czegoś nie wiesz, ale odważnie pokażesz im także, w jaki sposób możecie znaleźć tą odpowiedź razem. Zacieśniasz też w tym momencie więź rodzinną. Więc pamiętaj, żeby okazywać właśnie takie zainteresowanie, taką ciekawość, ale też być odważnym, pewnym siebie. No tak, nie muszę wszystkiego wiedzieć. W sobie w głowie tak powtarzaj, <laughs> nie na głos, ale powtarzaj sobie. Nie muszę wiedzieć wszystkiego, nie muszę znać wszystkich odpowiedzi, ale gdy ktoś mnie o coś zapyta, mogę znaleźć tą odpowiedź. Gdy ktoś mnie o coś zapyta, mogę powiedzieć. To bardzo ciekawe. Poszukam odpowiedzi i dam ci znać. Albo znajdę odpowiedź i wtedy dam ci znać. Pamiętaj, by być zawsze ciekawym. Pamiętaj, ponieważ ciekawość jest największym takim motorem do tego, żeby znajdować te odpowiedzi, żeby się uczyć. Każde takie pytanie, na które nie znasz odpowiedzi, traktuj właśnie jako taką możliwość do nauki, do rozwoju. Przypomnij sobie, takie ćwiczenie sobie zrób, przypomnij sobie sytuację i zastanów się właśnie nad sytuacją, gdzie ktoś zadał ci pytanie, na które nie miałeś odpowiedzi. I teraz pomyśl, znając już ten trik, pomyśl, jak możesz następnym razem lepiej zareagować na taką sytuację. Pamiętaj, że za każdym razem Nie jesteś zobowiązany, żeby mieć wszystkie odpowiedzi, ale za każdym razem masz tą możliwość, żeby się czegoś nauczyć, żeby znaleźć tą odpowiedź i żeby pokazać swoją inicjatywę i swoją pewność siebie i tą odwagę, którą masz w sobie. Więc następnym razem po prostu potraktuj to jako szansę do rozwoju. Bo ja wierzę, że dasz radę, że potrafisz i że wszystko będzie ok. A z tego miejsca, jak zawsze, życzę Ci wielu błogosławieństw.